Jak wyglądała finałowa gala P F L Europe w Dublinie od strony kibica? Czy atmosfera była lepsza niż na K S W? Sponsorami Czas na Dublin są Gwóźdź-bet, beton o wielu klasach i wytrzymałościach. Zielonek, sadzimy, przycinamy, modelujemy. Lofu, trwałe rozwiązania do urządzenia Twojej przestrzeni. Sport Plus Opole, przygotowanie motoryczne sportowców. Serdecznie dziękujemy. Adrenalinka jeszcze nie schodzi, ale przynajmniej nie, już nie boli serducho jak przy walce Kuby. Man, my heart stopped, my heart stopped.
Shit, dude. When he dropped, I put my head down.
Holy fuck.
I thought he was gonna stop the fight.
<laughs> Yeah, yeah, exactly.
I thought he
Siemano, nazywam się Mateusz. Jako Czas na M M A, jako jedyne media w Polsce byliśmy na finałowej gali P F L Europe w Dublinie. Pierwszy odcinek z naszej relacji znajdziesz właśnie tutaj. Konferencja prasowa, ważenie medialne, pierwsze wrażenia z Dublina. Kliknij już teraz i podziel się swoimi wrażeniami w komentarzach. Ostatnie ogłoszenia parafialne na ten tydzień. Na nadchodzący tydzień będziemy mieli także dla Was pierwszy polski wywiad z Kubą Kaszubą, podsumowanie finałowej gali P F L Europe i naszego wyjazdu do Dublina oraz creme de la creme tego wyjazdu, cały backstage i cała droga Kuby Kaszuby po pas kategorii lekkiej P F L. To wszystko w nadchodzącym tygodniu, dlatego już teraz subskrybuj nasz kanał, wpadnij także do opisu po nasze social media, to wszystko oczywiście w opisie. A teraz jak wyglądała gala P F L z trybun? Jeśli chodzi o samą oprawę, grę świateł, samo widowisko, odchodząc od poziomu sportowego, tutaj uważam, że było bardzo, bardzo, bardzo dobrze. Niemniej muszę tutaj ukłonić się w kierunku Federacji K S W, która jeśli chodzi o show jest jeszcze poziom wyżej. Chociażby same wyjścia zawodników, które są dużo lepiej zrealizowane na Polskiej Federacji, gra świateł, otwarcia hali, sama kompozycja tego całego wydarzenia. No tutaj zdecydowanie K S W przebija P F L. Choć wydaje się po prostu, że Federacja K S W przykłada dużo więcej uwagi do aspektu widowiska, do aspektu rozrywki, niż jest to po stronie Amerykanów z P F L.
No właśnie, no tak, ale na żywo to wiesz, inaczej się odczuwa i odbiera.
Warto jeszcze dodać, że to właśnie tutaj w dwa tysiące siedemnastym roku miała miejsce jedyna w Irlandii gala K S W, w której Mario Pudzianowski wygrał w walce wieczoru, w której co-main eventem była soczysta walka Mateusza Gamrota z Normanem Parke. Czy pamiętacie tę galę K S W w Dublinie? Koniecznie dajcie znać w komentarzach. Całkowita pojemność hali w Dublinie to trzynaście tysięcy miejsc. Okazało się jednak, że górne sektory są całkowicie zamknięte. Gdzie masz płachtę?
No to wszystko to jest płachta. Te wszystkie mury to jest płachta.
Nie ma też niestety nigdzie podanych oficjalnych danych ze strony P F L, jeśli chodzi o całkowitą frekwencję. My tylko szacujemy ją jako sześć tysięcy, siedem tysięcy zajętych miejsc. Praktycznie dziewięćdziesiąt pięć procent tej dolnej pojemności była zajęta przez irlandzkich kibiców. To właśnie też oni byli odpowiedzialni za totalnie genialną atmosferę w trakcie walk.
Gdzie z początku bardzo, bardzo mocno dopingowali tylko i wyłącznie swoim, a każdy zawodnik zagraniczny, który miał się zmierzyć z ich faworytem, dostawał też odpowiednią i przygnębiającą wręcz reakcję ze strony trybun.
Tomorrow night, I'm gonna smash your boy, guys. I'm gonna smash your boy.
W bezpośrednich rozmowach z irlandzkimi kibicami na trybunach dowiedzieliśmy się, jak bardzo kochają M M A, jak wiele mają pasji do tego sportu, jak wielkie też mają marzenia, że właśnie w tej klatce jeszcze kiedyś stanie ich noga. Sama hala zapełniała się całkiem powoli, osiągając swoją docelową frekwencję około w połowie karty przed walką o pas w kategorii półciężkiej, w której zmierzył się Słowak Jakub Nedoch oraz Anglik Simeon Powell. Swoją drogą, tak jak zapowiadałem w poprzednim odcinku, ta walka okazała się całkowitym sztosem. Szczególnie warto sobie do niej wrócić nawet już teraz, na świeżo, na sucho, po gali P F L Europe w Dublinie. Leciały grube ciosy zarówno z jednej strony, jak i drugiej i chłopaki zrobili tam absolutnie kapitalną robotę. Cały czas presja, cały czas mocne tempo. Nic nie mogę więcej powiedzieć, szukajcie na kanałach P F L, bo zdecydowanie, panie i panowie, warto. Sama hala najlepiej przyjmowała oczywiście swoich zawodników, przyjmowała też ich zwycięstwa. To, co się działo po zwycięskiej walce Dylana Tuke'a z Francuzem. Oj, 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 soczyste emocje na trybunach wręcz. Odpaliła się tam gruba impreza. Ale też nie bez przyczyny właśnie Tuke znalazł się na tej karcie, pomimo faktu, że przegrał w półfinale P F L właśnie z naszym polskim mistrzem Kubą Kaszubą.
You run like your two front teeth.
To właśnie Tuke przyciągnął swoich kibiców i można powiedzieć, że ten trash talk a la Conor McGregor zdecydowanie sprawdza się w Irlandii.
Couldn't catch me, bitch. You couldn't catch me, you stiff bitch. I thought you were taller.
I am taller than you. Look at your big beak.
Powiem wam też backstage'owo, że Tuke okazał się totalnie świetnym gościem i on nie udaje, on po prostu taki jest.
I'm so fucking happy. <laughs> Sorry, Dawson. <laughs>
Tuke oczywiście też <laughs> najdłużej stał na ściankach do wywiadów, więc to też pokazuje, jakie potencjalne zainteresowanie może wzbudzić właśnie w irlandzkich czy też angielskich kibicach. W kolejnej walce zmierzyli się oczywiście Kuba Kaszuba z Johnem Mitchellem. I tutaj trybuny od samego początku dały jasno znaka, za kim są w tej walce. Pomimo, <laughs> oj Kubuś, wielu trudności, to właśnie Kaszuba uciszył irlandzkie trybuny i powiem wam też z tego miejsca, że praca mojego serducha na tej walce była jak po jakimś mega dobrym i konkretnym treningu. Coś absolutnie niesamowitego. Kubuś przeszedł tę walkę absolutnie nie bez kłopotów, on jest też tego świadomy. Dla was będziemy mieli najważniejszy materiał z całego wyjazdu na P F L Dublin. Backstage zawodnika, jego ostatnie dni przed ważeniem, ostatnie dni przed walką i później emocje zaraz po gali. To wszystko właśnie w przyszłym tygodniu na kanale Czas na M M A, dlatego koniecznie subskrybujcie ten kanał, żeby nie przegapić Soczystego materiału. Kubuś na tyle skutecznie uciszył irlandzkie trybuny, że nawet po zwycięskiej walce wieczoru Nathana Kelly'ego, reprezentującego oczywiście Irlandię, ta atmosfera absolutnie nie wróciła do poziomu, którym była po walce Dylana Tuke'a.
P F L Europe Lightweight Champion, Jakub Kaszuba!
Właśnie tuż po walce wieczoru, ale jeszcze przed ogłoszeniem ostatecznego werdyktu, który był mimo wszystko znany z uwagi na skończenie przez submission, kibice już opuszczali arenę w Dublinie. Rzućcie jeszcze okiem na afterka, który miał miejsce pod drzwiami w dublińskiej arenie. Irlandzcy kibice kochają M M A, a Guinness, którego można było kupić na strefie gastro, tylko pomagał w wyzwoleniu tych emocji. Jesteśmy bardzo ciekawi waszego odbioru finałowej gali P F L Europe w Dublinie. Jeśli oglądaliście tę galę na streamingach lub nawet byliście w środku, dajcie koniecznie nam znać znaka w komentarzach, jak waszym okiem wyglądała gala P F L. To była nasza pierwsza gala zrealizowana w ramach Czas na M M A i powiem wam, chcemy tego więcej, chcemy więcej takich genialnych emocji, jakie były podczas gali P F L Europe w Dublinie. Serducho długo, długo, długo mi pracowało, nawet po zakończeniu i po opuszczeniu hali, ale gdy się przeżywa takie emocje, które jeszcze dostarczył Kuba w tej walce o tytuł, nie mogło być absolutnie inaczej. Jeśli jesteście ciekawi smaczków z gali P F L Dublin lub macie jakieś pytania odnośnie tej gali, koniecznie napisz to w komentarzach, my to wszystko uwzględnimy w podsumowaniu gali, które już w nadchodzącym tygodniu. W nadchodzącym tygodniu czeka nas jeszcze pierwszy w Polsce wywiad z mistrzem P F L Europe w kategorii lekkiej, Kubą Kaszubą, oraz cały materiał, którym już bardzo żyję. Droga Kuby Kaszuby po pas kategorii lekkiej i soczyste sto tysięcy dolarów. To wszystko w przyszłym tygodniu. Subskrybuj nasz kanał, żeby nie przegapić kolejnych materiałów z P F L Europe w Dublinie. My wracamy do pracy, bo te najważniejsze materiały jeszcze przed nami. A jeszcze Bestio, bardzo dziękujemy za prezent. Pozdro!